Witajcie. Dziś druga część prac związanych z wiązarami. W pierwszym odcinku mieliście okazję zobaczyć, jak te wiązary były produkowane w firmie Lechnar. Mieliśmy okazję i możliwość zobaczyć, jak firma produkuje takie wiązary dla naszego projektu. A dzisiaj drugi odcinek z tej części, czyli sam już montaż. Zapraszam Was na kolejny odcinek z placu budowy domu o nazwie Rodzina na swoim. Witajcie, w ogóle dzisiaj z nami jest pan Leszek z firmy, z firmy Lechnar.
Witam.
Będzie montował nam więźby, przygotował dla nas projekt z Marcinem. Może z tej strony, żebyśmy widzieli w ogóle.
Lepiej widzieli. Tak.
Powiedz mi, Leszku, trochę po-, opowiedz o tej swojej pracy. Co dzisiaj będziesz robił?
Od, no to pierwsze co to jest, żeby chłopakom jakoś się wygodniej robiło, można zobaczyć, że wszystko laminujemy, bo w razie jakiegoś deszczu, no to od razu nie widać. Często może widzieliście, że chłopaki jak normalnie nie jest zalaminowane, kładą w kieszeni, gdzieś mają pogniecione to wszystko, a takie zalaminowanie spra- sprawdza się, no bo gdzieś tam wyrzucą wszystko, to, to ciągle jest to widoczne, nie? I pier- pierwsze jak to jest zawsze ten projekt chłopaki dostają dzień wcześniej, żeby się z tym projektem zapoznać, żeby w pracy jakichś tam błędów nie popełnić. To akurat jest prosta budowa, to za dużo tam nie mają do, żeby, żeby się z tym zapoznać, ale są też budowy trudniejsze, no to wtedy jest łatwiej, jak sobie popatrzy chwilę wcześniej i, i już w pracy wie, te, te, te newralgiczne jakieś punkty sobie obejrzy i, i, i może się do pracy zabierać, nie? Tutaj co jest najistotniejsze, robimy rozmierzenie, rozmierzenie budynku. Można z... Najpierw są wymiary podane budynku, długość, szerokość, to pierwsze chłopaki idą i sprawdzają, czy te wymiary zgadzają się z projektem. Jeżeli są jakieś tam rozbieżności, bo to są z reguły rozbieżności, centymetr, dwa i tak dalej, to po prostu sobie to rozkładają odpowiednio. Jeżeli jest dłuższy budynek, no to po prostu o centymetr, na przykład dwa centymetry jest dłuższy, to po centymetrze z każdej strony muszą to sobie podzielić. Odpowiednio, proporcjonalnie, żeby wiązary wystawały wszędzie proporcjonalnie na tą samą, na tą samą długość. Nie? I tu dla ułatwienia im mają pomierzone nie, żeby, bo na tym rysunku mamy rozstawy po kolei każda. A jeżeli mierzymy od belki do belki, popełniając po milimetrze jakieś błędy, to nam, może nam się to sumować i wyjdzie jakiś grubszy błąd. Więc dla ułatwienia na tym to mają pomierzone od zewnętrznej krawędzi Po kolei wszystkie wymiary zsumowane. To rozciągają całą miarę, zaznaczają sobie i, i nie ma tego błędu, uwzględniając przedtem, jak mówiłem, jeżeli będzie szerszy budynek, to powiedzmy, jeżeli jest węższy, to zaczynają miarę trzyma pół centymetra czy ileś przed murem, a jeżeli jest dłuższy budynek, no to odpowiednio sobie to po prostu podzielą, żeby to wszystko miało, pasowało, nie?
Sprytnie, nie? A to wy żeście sobie z praktyki właśnie e, wzięli, tak?
Tak, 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 żeby to, no to wygodniej.
Tak, dokładnie, bo to jest, żeby, żeby nie powielać błędu, nie?
Znaczy to jest, z tego wzięło się, że często jak mam, specjalnie mamy takie miary długie, że sam zahacza sobie je i wtedy jeden człowiek na przykład, bo my ogólnie rozmierzamy wszystko na dole zawsze, jeżeli tradycję, bo dużo robimy tradycji, to wtedy jeden człowiek wystarczy, że tą miarę rozciąga i wszyscy wie, nie jest potrzebnych więcej ludzi do, do jakiejś tam konkretnej, konkretnej pracy, nie?
Mhm. No dobra.
To ułatwia. I co jest, jest jeszcze taki, bo to mieliśmy już jak gdyby z tradycji, zaczerpnęliśmy i wprowadzamy na wiązarach, jak przyjadą, to pokażemy, nie, nie, przy montażu nie rozciągamy żyłki po zewnętrznej krawędzi, jak w większości wiązarów, bo tak w większości, którzy montują, na produkcji jest zaznaczone trzydzieści centymetrów od zewnętrznej krawędzi linia i chłopaki rozciągają sobie ten sznurek wewnątrz i z góry patrzy i już sobie montuje te wiązary. Nie musi się wychylać i patrzeć, czy ten wiązar jest, tylko ustawi sobie do sznurka i on już jest dokładnie ustawiony wtedy, nie?
Genialny pomysł, nie? I to z tradycji wziąłeś?
No, także no to jakby z tradycji, żeśmy już ten sznurki żeśmy sobie rozciągali tak i ten.
Aha.
Później oczywiście jest to wszystko jeszcze rozciągane i sprawdzane, ale przy montażu, żeby to było wygodniej, łatwiej, nie trzeba było gdzieś tam spatrzeć i tak dalej. Jeszcze ten, który na dole zahacza, sobie to sprawdza jeszcze, ale, ale to ułatwia, ułatwia montaż, nie? To są takie pierwsze, te najważniejsze, które, które, które na początku, przy, przed montażem rzeczy, które żeśmy sobie tak, że tak powiem, przez okres pracy swojej ten do, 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 dopracowali i, i to nam...
Leszku, powiedz mi, powiedz mi, Leszku, ile, ile lat już to wszystko ciągniesz?
Znaczy, ja głównie no, dwadzieścia osiem lat już zajmuję się ciesielstwem jako takim, nie? No, jak byłem jeszcze, jak byłem mały, to, to nie wiem ile miałem, pewnie trzynaście lat, to z tatą zaczynałem y, bawić w ciesielstwo, tata mnie do pomocy tam zabierał, jeszcze mogę pokazać, o tu na tej, tu jeszcze nie, nie wiem czy państwo, tak, takie były pi, piły, jak to się mówi, moja, twoja, ciągnięte, no i kiedyś odskoczyła to piła, bo to się przy, przytrzymywała.
Bawić się. Tak, <laughs> no. Tak.
Jeszcze mam do tej pory tymi długimi piłami jeszcze do tej, bo kiedyś żeśmy ten, jak jeszcze jak byłem mały, to pierwsze klały nie wycinało się piłą, tylko jeszcze siekierką, nie?
Tymi, tymi, długi, tymi długimi? Siekierką, no, pamiętam.
Siekierką było te, te, to, to, to na początku jak ten, no i, i tak mnie tata tym zaraził i, i tak zacząłem się też. No jak tata jeszcze mówił, tata miał mój siedemdziesiąt osiem lat, to jeszcze na dachu pracował, nie? I, i mówił, jak ja zacząłem pracować, to mówi, no to Leszek, ścigamy się, kto pierwszy zrobi tak. Taki był, I, i, i był w stanie, bo starsi ludzie nie robili pustych w ogóle przebiegów, nie?
Przebiegu.
Oni poruszali się powoli, ale robili to szybciej, aniżeli ci młodzi ludzie, bo młodzi ludzie to chce szybko, a, a nie myśli, a nie myśli co ten, nie?
Wszystko z głową. Tak. Mało efektywnie.
No, dlatego też, no, całe życie, no, a jak syn, który ten, jak syn skończył studia i nastawił się bezpośrednio, żeśmy już planowali jakby te wiązary, to jak skończył syn studia, no to wzięliśmy się za te wiązary, to już tak mamy teraz chyba czwarty rok, no i pomału rozpędzamy firmę wiązarową, bo tradycję to, to ma, jesteśmy już, no do, nie, nie chwaląc się, dosyć znani na swoim rynku, dosyć y, mamy duży ten rynek, jeżeli chodzi o tradycję.
Czyli całe, całe życie spędziłeś na dachach. Rozpędzacie firmę.
Tu wokoło Piła, Gorzów, bo bardziej tu jesteśmy, że tak powiem, jesteśmy z Krzyża, więc ten rejon jest, jest naszym rejonem, nie? A to, to jest przyszłość, więc zaczynamy robić wiązary, tak?
Też myślę, też myślę, że to jest przyszłość.
No już pomału to oddajemy rysunek, bo potrzebują, żeby, żeby montować tu. Ogólnie, żeby tam chłopakom usprawnić, to już młotka praktycznie <laughs> nie używamy. Wszystko są gwoździarki do paslody, do yy, pierścieniowych gwoździ i do gwoździ ciesielskich. Także każda brygada ma przynajmniej po dwa, trzy każdego rodzaju gwoździarki, żeby w razie gdyby coś tam jedna zaszwankowała, to ten, to, to, to i używamy tylko i wyłącznie gwoździarek, a i y, urządzeń akumulatorowych firmy Hilti do, do, do tutaj, bo to pozostałe wszystkie rzeczy to jest y, przykręcane na wkręty, to później będzie widać, jak to tam wszystko wygląda, nie? No tutaj mają takie regały, zawsze nie bierzemy jakby materiału na daną budowę, tylko mają zawsze jakiś tam zapas, że w razie jak to na budowie, może coś wyskoczyć, więc żeby, żeby mieli to ileś tam materiału zawsze więcej, aniżeli jest to potrzebne.
Moi drodzy, cały proces montażu zajmuje około siedmiu do ośmiu godzin. Tak było w naszym przypadku dla naszego projektu, czyli rodzina, e, rodzina na swoim dziewięćdziesiąt cztery metry kwadratowe. Aby Wam po prostu nie przedłużać tego odcinka, pokazałem Wam w kilku ujęciach, jak wygląda ten montaż. My jako firma jesteśmy bardzo zadowoleni z tej realizacji. Z naszej strony oczywiście możemy jak najbardziej polecić firmę Lechnar, która zamontowała nam więźbę. Dziękuję Wam bardzo za uwagę i widzimy się jak zawsze w kolejnym odcinku. Do zobaczenia. Na razie, cześć.